Cześć wszystkim, niedziela, godzina 12:00 i już tak długo nie czekamy od odcinka do odcinka z Mustangiem dla widzów, a tak naprawdę dla każdego z Was, a tak naprawdę dla klientów Mubi. Jeżeli miałbym o którymś ze swoich klientów powiedzieć, z którymi współpracuję, że jeżeli robi coś dla widzów, to robi z wysokiego C, to na pewno jednym z takich jest firma Mubi i auta, które rozdaje właśnie dla swoich klientów, ale o tym zaraz powiemy. Historia Mustanga, którego wartość rośnie szybciej niż inflacja w Polsce, nabiera swojego tempa, dlatego że dzisiaj zabiorę Was na podróż, co się pozmieniało. Niestety będą włączone czarno-białe filtry i wszystko inne, ale dla porządku obrad. Niech ta niedziela będzie dla wszystkich miła. Ja wiem, że jest długi weekend czerwcowy, ale usystematyzujmy sobie ten odcinek, żeby nie był jak najdłuższy, ale też mam parę ogłoszeń parafialnych wstępem tego odcinka dla Was, dla widzów, dla miłośników, czyli też dla niektórych tutaj z mojego ziomalstwa. Drodzy widzowie, zanim przejdziemy dalej, w przyszłą niedzielę finał tego Mustanga. Zobaczcie, jak został zrobiony, co zostało zmienione, zmierzony zostanie i tak dalej. Dzisiaj będzie etap relacjonowania z prac, jakie wpadły nam pomysły na głowę, ale w punkcie pierwszym chciałbym się odnieść do tego, iż już teraz, a dokładnie już Wam mówię, 16 czerwca, między 17 a 19 w Róży Wiatrów w Węgorzewie na ulicy Wodociągowej 1 odbędzie się spotkanie z widzami. Po prostu zwykłe, najzwyklejsze spotkanie, gdzie będę ja, nasza ekipa też będzie, będzie Kupson, będzie Stasiu, będzie Marcin, no dużo osób, których nie znacie zza ekranu. Będą fajne fury, odbieram meksykańskiego dildosa, można wpaść, zbić pionę, gadżety porozdajemy Wam, etc., etc. Dlaczego? Bo są regaty youtuberów, a między innymi M4K Garage je sponsoruje. Taka sieć warsztatów, jakbyście nie znali. No i co? Słowem wstępu muszę powiedzieć tak, wczoraj wróciłem z pogrzebu jednego z Was. Chciałbym, abyście uważali na siebie. Zwróciłem z pogrzebu człowieka, który 6 lat temu był tylko moim widzem. Poznałem go na żywo. I tak się zakumplowaliśmy. No tak mam po prostu, że łatwo poznaję ludzi. Świeczka mu zgasła. Niestety zginął w tragicznym wypadku motocyklowym i kiedyś się Rafi spotkamy tam na nie błękitnych drogach. I jest mi po prostu po ludzku przykro. Każdego z Was tak samo jakbym poznał. Straszna śmierć i na pewno też wiem, że taka osoba zostanie gdzieś tam zawsze w moim sercu, bo no, żeśmy się zakumplowali, trzymali te 6 lat, jednak zawsze mogłem liczyć na... I tyle słowem wstępu, kochani. Przejdźmy do Mustanga. Ja wiem, że tak smutnym początkiem zasiałem, ale to jest tragedia, jak 32-latek zostawia dzieci, żonę i no, kochał motoryzację do samego końca. Słuchajcie, Mustang dla widzów. Auto zakupione przez nas. Pomyliłem ostatnio roczniki, powiedziałem 16, Stasiu mnie wyprostował, że to jest rocznik 15. W dość dobrym stanie by się wydawało, naprawdę naszukaliśmy się. Cena zakupu 130 tysięcy złotych. Niestety na hamowni, jakbyście nie pamiętali, okazało się, że samochód mocy nie trzyma.
Ale to jest normalne dla Mustangów i 90% Mustangów po prostu tej mocy nie trzyma. Niestety Łukaszowi to w ogóle nie dało spokoju. Pierwsze co zrobiliśmy, to wjechaliśmy tym samochodem do nas z powrotem. Samochód został rozebrany. Pierwsze elementy, jakie poszły na zamówienie, to elementy zawieszenia, dlatego że auto kiedyś w Stanach miało drifterską przygodę, felga była skrzywiona, więc liczyliśmy, że pewnie może być coś z wózkiem i też się tak okazało, więc wózek nowy przyszedł, dużo elementów zawieszenia oraz to, czego ten samochód nie posiadał, czyli układ hamulcowy już był po prostu, delikatnie mówiąc, zużyty. Właśnie, następnie w poszukiwaniu mocy wujo rozkręcił trochę motorowni, okazało się, że świece są nie te, już bardzo mocno styrane i to może powodować braki w mocy. No i przede wszystkim postanowił zamówić kolektor Bossa, który no przy dobrych wiatrach piszą, że 60 koni, jakby tam te 40 nam ugryzł, no to byłoby fajnie. No więc w Fordzie i we wszystkich innych na samo dzień dobry z hamulcami, ze wszystkimi rzeczami, które tu są, kcing poszło naście tysięcy. Do tego elementy tuningowe, taki sam jeden kolektor to jest kilka tysięcy złotych. Jakby spoko, bawmy się. W międzyczasie jeszcze zamówiliśmy felgi. I tutaj mogę zdradzić i mogę felgę pokazać, ale niestety koloru jej nie pokażę. Felgę dobrała nam ekipa z Felgeo. I Felgeo dobrało nam, mimo że Felgeo ma swoje fajne marki, tak jak chociażby 77, Felgeo dobrało nam tutaj idealnie leżącego na wymiar Borbeta. I chciałem 20 cali, zostaliśmy na 19 cali, żeby jednak ten komfort jazdy był. W międzyczasie zamówiliśmy te felgi, felgi przyszły właśnie rzutem na taśmę oraz jeszcze zamówiliśmy do tego komplet nowiutkich opon i tutaj sklep opon.com, gdzie też macie zawsze rabat, dobrał nam po konsultacjach ze mną, żeby jak najlepiej w tym aucie kleić, żeby jak najlepiej się przyczepiać, bo moc, jaką planujemy zrobić, to jest ponadfabryczne 420 koni, zaczynając od tego, że to auto miało 350, czyli musimy pierw odzyskać 70 fabrycznych, które fabryka nie dała, a potem musimy jeszcze dołożyć swoje konie. No i słuchajcie, przygoda się rozhuśtała maksymalnie, samochód zaczął przybierać tutaj mechanicznych właściwości, w międzyczasie zmieniliśmy wszystkie filtry, wlaliśmy oliwę, wypłukaliśmy motor, poleciało PMO pod maskę, wyleciała bateria, bo bateria już nie dawała razy, wleciał Megatex pod maskę. I kochani, nadszedł dzień metamorfozy, w którym będę musiał niestety zakolorować obraz, ale zakolorujmy go, dlatego że przygotowaliśmy samochód do zmiany kolorystycznej, w międzyczasie wnętrze wyjechało do Rafała z firmy Tapcar i tam już będzie na grubo. Takie wnętrze to kosztuje kilkanaście tysięcy złotych, no tak do 20. Tam idzie Alcantara, prawdziwa skóra, everything i jeszcze z palety Lambo, więc ja ciekaw jestem, co tu się będzie działo, a trochę już o tym wiem. Więc słuchajcie, przełączmy się do dnia, kiedy 3M przysłał folię i naprawdę bardzo tutaj dzięki za szybką reakcję, bo jeszcze gdzieś tam mieliśmy po drodze mały konflikt, bo ja na to auto mam tylko 3 tygodnie. Tylko 3 tygodnie, żeby specjalnie dla Was Żebyście mogli ten samochód zobaczyć na żywo, na bardzo fajnej imprezie, którą też organizuje Mubi. To jest taki zlot tuningowy, to jest Mubi Dubit. I teraz co najważniejsze, każdy, kto ma polisę aktywną, ma wstęp na tą imprezę free, ale oni później, ona się odbywa już w czerwcu, a dokładnie nie w ten weekend, a w następny weekend, kiedy to oglądacie. Więc myślę, że tam w Katowicach jesteśmy, nie? Czy w Kielcach? W Kielcach. Bo ja niestety nie mogę ze Stanisławem być, więc w Kielcach, przepraszam. 24, 25 ja nie mogę ze Stanisławem być, bo mamy bardzo ważne nagrania. Chcieliśmy za wszelką cenę, żebyście to auto zobaczyli na tym zlocie, na tym spotkaniu, na tym wystawie tak naprawdę. I zaczęliśmy bardzo mocno przejść, więc Ania od oklejania też zrobiła wszystko, żeby tylko mógł przyjechać i nam pomóc. Zatem przełączmy się i zobaczmy troszeczkę, jak to wyglądało po czarno-białemu, bo w ostatnim odcinku będzie na kolorowo. Halo, halo łysy? Halo, halo łysy? No właśnie, dzień dobry, moment metamorfozy, zmiany, więc żeby nic tam się tu w kadr nie wkradło, zróbmy kolor czarno-biały, czy wolisz sepię? Nie wiem.
Może być czarno-biały.
Czarno-biały? O, zróbmy taką sepię retro lat 80. telewizora za 3, 2, 1, 0. Cześć Aniu.
Cześć.
Cześć Anulka. Piękny Ford Mustang, no bo jakby ja mówiłem ostatnio, nie będę się już tłumaczył, nie brnij w te łysy, tak? Jest okej, jest, bardzo mi się podoba i to, co chciałem, czyli kolor, który tu stosujemy, o którym powiemy w ostatnim finałowym odcinku, ożywił ten samochód i dla mnie czarny był smutny.
Mhm.
Zniknęła lotka, zniknęły spoilery. Kolor pasów Ania jako tutaj, bo to auto dla klienta, które wy możecie wygrać, okej, klient nasz pan, my przygotowujemy, ale że Ania też nasz pan od oklejania i mówi nie, nie, ten kolor pasów nie będzie, musimy dać inne.
Nie zgadzam się.
Na szczęście znaleźliśmy inne, więc w związku z tym nadamy inne.
<laughs>
Czekamy na folię, bo nam tutaj jakiś tam drobny problem wystąpił, natomiast folia jest z serii 2080 M3MA. To już jest ta z tym odrywaniem, nie?
Tak, folię ma na sobie, także tutaj właśnie jak oklejam, to od razu ściągam. Jest piękna folia, niezarysowana, także bardzo fajnie.
No właśnie, pogadajmy o cenach, bo cena takiej folii plus tego, co będą pasy, to jest około 10 tysięcy.
Nie wiem, powiem Ci szczerze, nie...
Koloru nie mówimy.
Przepraszam. <laughs>
To, no, ja to spokojnie.
On sobie wytnie.
To się wytnie.
Nie, pikniesz w tym momencie, więc idzie kamera dalej, w ogóle to jest dobre, kamera idzie dalej.
Zapomniałam. <laughs> Czyli ten kolor konkretny
Kolor. No, ale plus pasy.
plus pas, no może troszkę przesadziłeś z ceną, ale no coś tak by dobiło, nie?
8.
Gdybyśmy brali pod uwagę kwoty brutto.
No brutto, to powiedzmy 8 brutto plus twoja robota, no to tutaj jest 6 tysięcy brutto.
Mhm.
5, 5.
No, spokojnie.
No to taka metamorfoza, to jakieś 12-13 tysięcy. Wnętrze, tapkar szyje, Jezus, tam idzie skóra Alcantara, tam się będzie działo 20 tysięcy, nie?
Ale przynajmniej dobrze będzie.
Na same takie dwie przeróbki to już jest 30-40 tysięcy. No właśnie, jak ktoś nie znał Ani, nie poznał Ani, będąc na Miłośnikach, to albo był w śpiączce, albo z nowym widzem.
Pewnie tak.
Ania z firmy Wrap Tricity znajduje się teraz poza Tricity, ale to długo by tłumaczyć, między Trójmiastem a Szczecinem.
Raz opowiadałam, czemu nie ten, czemu nazwa została, także trzeba obejrzeć wcześniejsze odcinki, to się dowiecie, czemu jest Tricity.
Tak, ale Ania wykonuje metamorfozę samochodów już od lat, robi to naprawdę profesjonalnie, szybko i schludnie, więc jeżeli chcielibyście odmienić życie waszej fury, niekoniecznie lakierując ją, rozbierając, szpachlując i tak dalej, możecie się udać do Ani, zobaczyć na jej Facebooka, zobaczyć na jej Instagrama, wszystko macie w opisie i zobaczyć, jak wiele Ania projektów fajnych wykonuje, bo co jest fajne w rozwiniętym wrappingu, tak jak już u Ani w firmie.
<laughs>
Fajne jest to, że przyjdziesz z wizją, okej, a ona może coś zasugerować, żeby było lepiej. Czyli najważniejsze jest mieć gust. Ja swoim gustem nie polemizuję, bo mi on jest na rękę jak najbardziej, nie?
Mhm.
Tak jak zmiana koloru pasów, nie? Z Y na Z.
Tak.
Nie polemizuję, trudno, przepraszam, Adamie z Mubi, całe Mubi. Jest mniejsza ode mnie, ale ja się boję.
<laughs> I dobrze.
<laughs> Więc tak to wygląda. Zajrzyjcie do Ani, a co? No zajmujemy się dalej klejeniem. No jakby zobaczcie w skrócie telegraficznym, troszeczkę czarno-białym procesu klejenia, jak to wygląda, bo to jest rozbierania. Tutaj na szczęście auto było w ładnej kondycji, nie trzeba było szpachlować.
Tak, tak. Tutaj no niestety lakier miał tam parę odprysków, no to tak to teraz robią te lakiery, ale naprawdę tutaj mało było przygotowywania, praktycznie w ogóle.
Co myślisz jeszcze, żeby tutaj nakleić finalnie jakiś znaczek Mustanga albo GT, bo tu brakowało mi tego.
Jak najbardziej można dodać, pewnie, że tak.
No, to ja idę chyba to poszukać.
Mhm.
Wujo! Trzeba znaczek zamówić! Też tak myślałem, że trzeba go zamówić. Aniu, dziękuję, zostawiam widzów na takim telegraficznym skrócie, bo to jest na razie zbudowy, efekt finalny będzie w trzecim odcinku. Ja będę zadowolony, mamy tu powypruwane zawieszenia, wydechy, no ale to już wcześniej chłopaki robili. A Was zapraszam, żebyście naklikali tam do Ani i no naprawdę nie żałujcie, jeżeli chcecie tuningować, rozwijać się. Folia jest fajną rzeczą, naprawdę. Ja mam kupę aut oklejonej, żeśmy
No też ochrona lakieru, jakby nie patrzeć.
przez te parę lat trochę okleiliśmy projektów dla Was.
No troszkę tego się zebrało.
No, za to zachęcam, dziękuję Ci, Aniu.
<laughs> Również.
Wbijajcie do Ani, a Ty się łącz dalej i gadaj tam dalej, męcz tym biednym ludziom w tą niedzielę, co chcą to auto wygrać. Słuchajcie, no właśnie, jak mówimy o rozebranym aucie, a też najbardziej w przypadku samochodów amerykańskich, ale też w przypadku każdych samochodów, to powiedzmy sobie o Car Verticalu, bo coś się pozmieniało. Czym jest Car Vertical? I teraz nie ma znaczenia, czy samochody są w Twoim DNA, czy pływają w Twojej krwi, czy są tylko środkiem przymusowym do transportu, żeby zabierać się z punktu A do punktu B. Poznanie i rozumienie prawdziwej historii samochodu nigdy nie było prostsze w tym momencie. Czyli tutaj przychodzi nam Car Vertical ze swoją usługą, który zmienił się dla Was i teraz nie musisz być ekspertem, żeby wybrać, zbadać lub sprzedać samochód. Nowe, ulepszone raporty od Car Verticala są bardzo przyjazne i informacyjne, a w przyszłości będą zawierać nowe funkcje, których nigdy, ale to nigdy nie widziałeś. Generalnie jest to portal, gdzie jeżeli chcesz kupić sobie samochód używany w Wbijasz numer VIN tego samochodu i on Wam pokazuje, czy miał uszkodzenia, kiedy miał uszkodzenia, za ile miał uszkodzenia, ewentualne zdjęcia, przebiegi samochodów i to raczej tyczy się grupy samochodów takich, wiecie, do 15 roku życia byłoby najsensowniej, kiedy już się scyfrowała i skomunikowała ze sobą cała ubezpieczalnia, różne firmy. I tutaj warto powiedzieć o korzyściach, bo przede wszystkim korzyść jest taka, że to jest środek pomagający, on za Was nie kupi samochodu, ale Wy na pewno nie wbijecie się na minę. I ja o tym najlepiej wiem, w momencie, kiedy kupowałem tego Mustanga dla Mubi, bo żeśmy się naoglądali kilkadziesiąt samochodów, a raportów kupiliśmy kilkanaście i naprawdę niektóre, te co są wystawione, wołały o pomstę do nieba. Po wspawanych ćwiartkach, po dachowaniach, po braku przodu i różnych, różnych rzeczach. A na koniec nie zapomnijcie o zniżce, którą dla Was przygotowałem. Jest to kod M4K. Macie 10% zniżki. Nie trzeba wchodzić w żadne linki, wystarczy przy finalizacji. Kiedy będziesz jednak kupował ten raport, pokaże Ci się okienko, kod voucher i tam wpisujesz magiczny skrót M4K. Nic więcej. Proste, link w opisie i za to wbija Wam się rabat, a to się Wam na pewno przyda. Zatem samochód przybrał zupełnie nowego kształtu, zupełnie nowego wyglądu, smutny czarny kolor, który był smutny i czarny i ukrywał naprawdę charakter tego auta. Teraz ten samochód zaczął mi się podobać i tylko rozbudzam Waszą wyobraźnię, jaki będzie kolor tego samochodu, bo samo takie oklejanie, jak słyszeliście za nią, to już jest kilkanaście tysięcy złotych, bo ceny wszystkiego wzrosły. I dziś, kiedy już mieliśmy zrobić wstępny pomiar na hamowni, już auto, już Rafał Stapkara jeden fotel nam zwrócił. Chodź Stasiu, pokażemy widzom coś ciekawego. Łukasz pojechał na jazdę próbną. Chciał sprawdzić, czy auto już lepiej podaje. Okazało się, że auto lepiej podaje i dużo lepiej się skleja. Do tego stopnia dobrze się skleja, że wrócił ostatkiem sił, a mianowicie tak wygląda w miarę prawidłowo tarcza sprzęgła, ale z naszej zostało to. Więc tarcza sprzęgła wypadła. Co może to oznaczać? To sobie pomyślcie, że wzrósł dość dobrze <clears throat> moment obrotowy. I niestety hamowanie i strojenie przesunęliśmy na ostatni odcinek, czyli odcinek finałowy, gdzie będzie prezentacja, auto będzie zaprezentowane. No niestety, walka była, ale nigdzie w Polsce... To nie, ja skłamię teraz, przepraszam. Chciałem skłamać, niepotrzebnie. Chciałem powiedzieć, że nigdzie w Polsce od ręki nie było. To historia sprzęgła, które zaraz jest odebrane tak naprawdę za godzinę, jest bardzo ciekawa, bo w hurtowniach nie było, gdzieś za tydzień, za parę dni, a chcę to auto w przyszłym tygodniu wydać, żeby się też zobaczyli w przyszły weekend. A ja mówię, no tak nie może być, bo już mamy wszystko skończone, w poniedziałek odbieramy wnętrze tylko do końca, wszystko poustawiane, już mamy felgi, opony, składamy, nie? No i okazało się, że na Allegro jest. I po telefonie, gdzie pan jest, to pan jest z daleka, ale pan nie wyśle nam dzisiaj, bo pan wyjeżdża akurat nad morze. No i w momencie, kiedy Łukasz skleił, to Łukasz dzwonił, nie? Jo, wujo dzwonił. Wujo szybko skleił fakty, a mówię, jak gdzie nad morze, złoty człowieku jedziesz, to my to odbierzemy po drodze. No i teraz właśnie jeden pracownik, jest godzina 19, kiedy to nagrywam, <laughs> pojechał odebrać to sprzęgło, więc to sprzęgło jutro jest Boże Ciało, więc w piątek montujemy. Kiedy wy to widzicie, auto już z powrotem dalej jeździ. To jest bardzo dobry objaw.
To wbrew pozorom jest bardzo dobry objaw, że to wszystko się tak zrobiło i uważam, że teraz może być fajnie. Oczywiście historia Mustangów, tego, że one są krzywe, bardzo często ze Stanów, źle porobione i że nie da się nad nimi zapanować. Tutaj też nabiera dużego znaczenia, bo Łukasz mówi, że zupełnie inaczej jeździ w momencie, kiedy wózek przyszedł. Te nastawy jeszcze poprawiliśmy i po prostu zaczyna to auto być takie do prowadzenia, co opowiemy sobie w ostatnim odcinku. Słuchajcie, bardzo ważna rzecz. Jak zgarnąć tego Mustanga? I tutaj nie ma nic trudnego. Każdy z Was może stać się właścicielem tego Mustanga. Już w momencie, kiedy konkurs wystartuje, a wystartuje w czerwcu, czyli już jest czerwiec, ale już niedługo wszystko to się dowiecie. Każdy, kto od czerwca, w okresie czerwca do okresu stycznia jest posiadaczem aktywnej polisy w MUBI, może wziąć udział w konkursie. To jest konkurs dla Was, dla widzów, ale też dla klientów MUBI, co zrozumiałe. Wartość auta wzrośnie gdzieś do 200 tysięcy złotych, więc każdy z Was może stać się jego właścicielem. W styczniu w przyszłym roku będzie live na żywo, będzie wyłoniony zwycięzca. Ja postaram się, jeżeli się da, być też na tym. No i tyle. Jaki rodzaj polisy bierze udział w konkursie loterii? Każdy. Turystyczna, motoryzacyjna. Jaka Wam się tylko w okresie Was zażyczy. A dlaczego to jest ważne? Dlatego, że MUBI to nie jest ubezpieczalnia. MUBI to jest bardzo fajne narzędzie, zwane porównywarką ubezpieczeń OC a CNW, w którym nie dość, że wprowadzając dane swoje i swojego samochodu możesz wybrać najtańszą, korzystną polisę dla Ciebie i warto to zrobić chociażby dla świętego spokoju, czy aby łysy nie kłamie, bo bardzo często się okazuje, że dużo taniej wychodzi Was polisa najtańsza w MUBI niż ta, co Wam agent oferuje, chociażby dlatego, że agent ma dużą prowizję, nie? A do tego macie różne promocje na MUBI, chociażby 150 zł zwrotu dla wszystkich nowych klientów za zakup tej polisy. Ostatnio było chyba nawet 200 z tego co kojarzę, ale tylko u nas było. Dodatkowo macie kody rabatowe, kody takie promocyjne, przepraszam, nie rabatowe, które jak polecicie swoim znajomym, to możecie zrobić sobie taki program lojalnościowy, jak któryś ziomek kupi z tego twojego kodu, to tobie się 5 dych na konto nabija i sumarycznie możesz i dwójkę uzbierać. Czy to w trudnych czasach jest złe? Czy mówienie o tym jest złe? Nie. A to, że firma zrobiła coś takiego, wow. Wejdźcie do niej koniecznie na Instagrama i wejdźcie na Facebooka. To auto będzie tam pokazywane, to auto będzie się tam przemieszczać, to auto będzie z nami tutaj troszeczkę czasu gdzieś występować. No ja mam nadzieję, że już nic nas nie zaskoczy. No i że uda nam się to skończyć tak, jak powinniśmy. Oczywiście, czy były jakieś niespodzianki po drodze? No oczywiście były, no jak zwykle każdy pisze, że wszystko jest plug and play, a to, a tamto. Ale to już w finałowym odcinku, jak zobaczycie, jak wygląda samochód, to na pewno wy zmienicie zdanie. Na chwilę obecną mamy w auto zaimplementowane, nie licząc wnętrze, które między 18 a 19 tysięcy wychodzi, no bo materiały są drogie, folie, felgi i tak dalej, no to licząc to, no to wychodzi nam już 60-70 tysięcy złotych bez robocizny. Przy zakupie 130 daje nam to kwotę 200. Czy jest to kwota do odzyskania? Nie, ale pamiętaj, że to będzie bardzo ładny Mustang w razie czego i realna kwota za niego to już nie jest 130, ale myślę, że 150-160 tysięcy Stasiu tak obstawiał, nie?
No, może być. I mamy auto, które jest tak naprawdę kilkuletnie, to nie jest kilkunastoletnie. I mamy prawdziwego Amerykańca z 5-litrową V8 pod maską i tylnym napędem. Może nie muscle car, a tak naprawdę umówmy się, jest to tylko pony car i to chodziło o ich rozmiary. No ale jest to duża namiastka fajnych amerykańskich lat, do których wbrew pozorom aż tak się nie zraziłem po prostu do nowych amerykańskich, bardzo nowych, a szczególnie tych od autoryzowanych dealerów Cadillaca się zraziłem i tak to wygląda. Ale ta sprawa też ma swój bieg, bo 13 odbieram wreszcie Cadillaca i tak to wygląda, kochani. Zatem słuchajcie, wszystkie linki do promocji Mubi, do Mubi Dubi Festival, do Car Verticala, czy chociażby do Ani, tak prosiłem, żebyście jej lajka zostawili, macie w opisie filmu. Prośba od Was, standardowa, jedna taka bardzo duża, abyście zanim przejdę do ostatniej rzeczy, czyli takich narzędzi, o których mówiłem, właśnie, które da się tanio kupić i to będzie dziś, abyście weszli w te linki i kliknęli, abyście zostawili kciuka dla nakarmienia algorytmu pod filmem i napisali fajny komentarz, chociażby niech to będzie Mubi Dubi, Mubi Dubi. Będzie mi miło i będzie mi miło, że będę mógł rozmawiać z firmami na przyszły rok, żeby więcej takich akcji dla Was zrobić. Była Q7? Była. Podnieśli poprzeczkę grubiej? No grubiej. To czekam, co będzie na następny samochód, bo to już jest grubo podniesiona poprzeczka. Da się grubiej oczywiście, ale to dalej jest darmowa loteria. Darmowa. Nie? To rozróżniajmy pewne rzeczy, nie? No właśnie, słuchajcie. Jest taka strefa u nas. Fixero się nazywa. To dwie pierwsze niedziele każdego miesiąca. Fixero to jest takie nasze dziecię tutaj, bym powiedział, a zakładka dokładnie Fixero moja. To jest takie moje dziecię, w którym mamy fajne artykuły pisane. Jest to sklep, w którym możesz wyposażyć swój przydomowy warsztat w Neo, w Grafita, we wszystko tak naprawdę. Do każdego odcinka środowego, bo w środę dalej leci mechanika pojazdowa, chociaż nic nie pokazuje się Wam bardzo często, bo YouTube nie promuje takich mądrych rzeczy, podbijamy odpowiednie linki. I dzisiaj mamy nowość od Neo. Jest to nowość, no chłopaki z Neo nazywają to grzechotką, ja nazywam to raczej kluczem elektrycznym, kątowym, jakkolwiek byśmy to nie zwali. A jak się na pudełku nazywa? Grzechotka akumulatorowa. Dobrze, zatem nazwano ją grzechotką akumulatorową i dzisiaj w specjalnej cenie dla Was sprzęt bardzo przydatny, a przede wszystkim z grupy Energy Plus, czyli jest kompatybilny ze wszystkimi akumulatorami z Grafita, ze serii Energy Plus oraz z Neo. Jest to bardzo fajny sprzęt, o którym chciałbym kilka słów powiedzieć. Przede wszystkim klucz kątowy, maksymalny moment obrotowy 60 Nm, co jak na klucz kątowy to jest bardzo fajnie i bardzo dużo. Do tego akcesoria przejściówka 3,8 na 1/2, lampa LED i miękki uchwyt i najważniejsze 250 obrotów na minutę. Dokręcanie, odkręcanie naprawdę staje się z takim narzędziem przyjemne. I tutaj warto byłoby wspomnieć, że urządzenie jest tak skonstruowane, Że ludzie bardzo często mówią, że jest zepsute, bo można je tak naprawdę ręką obrócić, a prawda jest taka, że nie, że to tak ma być i to nie jest nic zepsutego. A przede wszystkim cena, jaka jest, to dzisiaj jest to tylko dla Was i tylko w tym miejscu 329 zł za coś takiego, co posłuży Wam na lata i naprawdę do ciężkich prac przy zawieszeniu, do rzeczy, których nie możesz wejść dużym pistoletem, coś takiego Ci się przyda. Warto. To jest kilkadziesiąt złotych taniej niż cena rynkowa. Nie możemy już urywać setek złotych, ale tu będzie tak naprawdę przez tydzień, dwa albo do wyczerpania zapasów najtaniej, gdzie tylko możecie i znajdziecie. A Wy w komentarzach oczywiście piszcie, co byście chcieli w następnych takich promkach zobaczyć. My się do tego postaramy dostosować, bo już snuję plany i knuję, bo tak Wam się ta walizka narzędzi M4K podobała, żeby zrobić może nie tak bogatą walizkę, ale walizkę M4K nie tylko naszymi logami sygnowaną i zaprojektowaną przeze mnie, ale też dużo tańszą, może mniej obfitą, ale bardzo przydatną. Nie tylko w samochodzie, a w domu, przy rowerze, przy czymkolwiek. Trochę większym nakładzie, bo tańsza, żeby było. Dajcie znać, co w ogóle o tym myślicie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Dobrze, słuchajcie, wszystkie linki macie. Ja Wam dziękuję, życzę Wam miłej niedzieli. Mam nadzieję, że widzimy się na regatach youtuberów już 16 i tyle. Wszystko tak naprawdę mocniej opowiemy i pokażemy w następną niedzielę. Taki trailer Wam zrobiłem, więc dziękuję, że jesteście, trzymajcie się, bawcie się dobrze. Cześć!